Rotacje odcinka piersiowego z pozycji misia. Ustawiamy się najpierw w pozycji klęku podpartego. Mocno wbijamy palce w podłoże, tak żeby być stabilnym. W tym momencie unosimy kolana około 10 cm nad ziemię. Będziemy wykonywać rotację tułowia w odcinku piersiowym. Jednocześnie staramy się zablokować miednicę, tak żeby nie wykonywać tam żadnego ruchu. Możemy pracować cały czas jedną stroną. Lepszym wyjściem będzie zmiana strony za każdym powtórzeniem, tak żeby nauczyć się stabilizować tułów. Jednocześnie w trakcie podporu mocno ściągamy łopatkę do kręgosłupa. To pozwoli ustabilizować nam obręcz barkową. Staramy się pracować mięśniami brzucha, tak aby utrzymać równowagę i kontrolę nad ruchem.